Ruszamy kolejnego dnia. Idziemy główną ulicą i zobaczcie, jak tu jest ładnie. Kwiaty posadzone w kompozycję. Na środku ulicy też. Także bardzo przyjemnie się idzie. I właśnie nasz autobus odjeżdża, a my kierujemy się do Muzeum Nauki. Duże to muzeum. I wchodzimy bocznymi drzwiami, bo z wózkiem się inaczej nie da. Ale sprawdzamy. Tutaj nie, tutaj members, my nie mamy. O, trochę ludzi jest. Okazało się, że nie mamy stać w kolejce na City Passa. Mimo tego, że mamy bilet City Passa, ale puścili nas bokiem. Wjeżdżamy. Museum of Science and Industry Chicago. Maciek windą z Aną. Aga, dzieciaki sterują.
Zwiększanie ciągnie powietrze trochę większe.
Co tu macie? Co to jest? Lawina. Da się to otworzyć? Da się otworzyć. Zobaczcie, można tutaj dym. Teraz włączamy tsunami.
A.
A, widzicie. Dobra, tsunami włączone.
Dobra.
Właśnie tak zrobiłam.
Wow.
Wiesz, mamo?
I tsunami. Czyje te łapki tam? O! Haha.
Heat balloon. Podgrzewasz go i czekasz.
Okej.
Dobra, osiemdziesiąt sześć.
Dobra.
Damy osiemdziesiąt siedem.
No dawaj, masz się.
Bum. I teraz patrz na górę.
I podnosi się. No. Idziemy teraz na drugą stronę. Mamy lokomotywę. Mamy samoloty. Ale wielka ta lokomotywa. Jedzie? Lokomotywa? A, żeby jechała, to wy musicie kręcić. Kamerka przyczepiona.
Próbuję namierzyć kamerkę, ale jeszcze nie
Iza tutaj drzewo właśnie powaliła. No to raz wystarczy. Raz, raz, raz. Widzisz dzióbek? No tak niestety ludzie śmiecą.
Chwila przerwy w zwiedzaniu. Specjalne miejsce, że można coś zjeść.
To się nie rozwali?
Ale mamy dużo dzieci.
Tylko chodzić. A jak my się zgubimy tu? Filipa już zgubiliśmy.
Filip gdzieś jest, gdzieś widać.
Tu jestem.
Tu jesteś, dobra. O, Anna.
Anna, idź do mamy. Poczekaj, tu jest mama.
Albo w Johnny Wicku.
Idź do mamy. To. Patrzcie, ile jest tego. To jesteś, to jest, to są lustrzane odbicia. Wyjście.
Chyba się zgubiliśmy.
Tu, tu idzie się?
O, Jezus. Tu? Nie, tu, tu, nie?
No, nie lataj w ten sposób, bo się zgubisz. A ja wtedy wyjdę.
Poczekaj. O!
No właśnie.
Ci znowu szła. Tu, dobra, jesteśmy. Wyszliśmy.
Tu.
Wszystko. Wszystko matematyka. Możesz, zagraj. No, Filip nie sięga. Komponujesz swoją muzykę? To twoja muzyka była.
O.
O, roboty.
Tam Sheldon nawet jest.
Śmieją się z ciebie, Izuś. Albo się śmieją do ciebie. No dawaj, chomiczku. Szybciej, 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 szybciej. Dawaj, szybko, wyżej.
Filip wymieszał wszystko.
Nie.
I co chcesz? I co ci wyszło?
Anna, cicho.
Bo coś nie może ci zmierzyć pulsu. Izuś, żyjesz?
Ja też chcę. Ej, Filip. Prawdziwy prąd, mamo.
Spróbuj. Połącz.
Włączyłam?
Nie. <laughs> Uwaga, tworzymy. Poczekaj, Zuś. Spróbujmy. S I. Dobra, tu. Mamy S I. Teraz oksygen. I stworzyliśmy stworzyliśmy szkło, Izuś. To, co się pytałaś wczoraj. Z czego jest złożone szkło? To już teraz wiesz.
Płyn magnetyczny.
Płyn magnetyczny. Iza tworzy swoje fajerwerki. Uwaga, i Izy fajerwerki. No. Dotknij.
Delikatnie.
O, strzela, nie?
Nie wiem, delikatnie.
Bye. Teraz Iza, ty, no. Co jest, Izuś, lżejsze? <laughs> Filip, który chcesz? Pokaż.
Ten na środku.
Na środku. Filip chce mieć taki plecak. Filipuś wchodzi do ogromnego traktora. I całe pole już skoszone. Na lewo, na prawo. No, prosto, prosto. Prosto, nie jak pijany zając. Odpalaj stacyjkę. Ruszaj. O, świetnie. I teraz proszę kosić kukurydzę.
Jak teraz ja, okej?
Ale ogromna pszczoła i ale ogromny pająk. Czemu są takie duże pszczoły? Gdzie prosiaki są poubierane? Co ta kaczka robi na stole?
Wow, zobaczcie. Łódź podwodna. Prawdziwa łódź podwodna. Ale ty nie biegaj. Idziesz spać? Tutaj można donaty zjeść, a my idziemy do kuchni. Smacznego. Załapaliśmy się rzutem na taśmę. Jest napisane, że do drugiej trzydzieści. My wchodziliśmy, chyba była piętnasta trzydzieści, a teraz już jest wszystko zamknięte. I są kraty zasłonięte.
Na lodzie.
Lodzie?
Thrift.
Salt Lake City. Jeżeli to też się mieści łódka.
To tu?
<laughs> Wyścigówka.
To też jest wyścigówka.
O, tu jaki.
Który nie jest wyścigowy, tylko ma najmniej
Ale to podwójne ma koło.
To jest zapasowe koło, wiesz?
Piękny, prawda?
Ahoj, kapitanie. Tu masz dzwonek. O, tutaj nam Iza utknie. <laughs> Nie, Izuś, najpierw idziemy. Chodźcie najpierw. Nie wiem.
Raz i dwa i...
Wow!
O.
Jeszcze raz. Teraz musimy długo to trzymać.
Teraz Filip.
O, trzymaj, trzymaj. Trzymaj, trzymaj jeszcze.
Boję się. I już.
Filip startuje. Filip startuje.
Wow, jak wysoko widziałeś to!
O.
W ogóle
Serio, serio. To jest kawałek księżyca.
To jest najciekawsze muzeum świata.
O, cześć Filipku.
Hej, jestem na księżycu.
<laughs> Jesteś na księżycu. Kosmonautka Iza. Na księżycu jesteś?
Nie, jestem na ziemi.
Na Ziemi. Ja to już nie mam szans być kosmonautą, dlatego sobie nawet zdjęcia nie robię. Ale dzieciaki niech marzą. Kto wie, jak się potoczy życie. Zimne? To jest lód?
A, to jest prawdziwy lód, dotknijcie. Widzicie?
Are at risk. California must prepare for increased flooding and erosion.
Jak my cię, Izuś, słyszymy tak głośno?
Tylko zaczekaj.
Ale się roznosi dźwięk.
Zaczekaj na rowery.
No, tutaj stary.
Ten jest mój. Zaklepuję na urodziny.
Już miałaś urodziny.
Ale na mój następny.
Okej. Odkryłyśmy, że jak tak zrobimy, to potem jest swąd spalonych włosów.
A na co to
Czemu ty jej to robisz? I zaprodukuje tęczę. I gdzie będzie tęcza? Wyszliśmy z muzeum, spędziliśmy cały dzień, bite osiem godzin. W sumie to zwiedziliśmy prawie wszystko, oprócz jednej wystawy, którą niestety nie załapaliśmy się na bilety, bo były wyprzedane na godzinę przed. Mogliśmy w sumie wcześniej zarezerwować, no ale nie pomyśleliśmy, bo z dzieciakami to niestety takie jest, że trochę się zwiedza, potem trzeba niestety toalety szukać i po prostu zapomnieliśmy. Ale ogólnie cały dzień, a najlepiej to dwa dni albo trzy dni, albo w ogóle dwa tygodnie, żeby wszystko przeczytać, co tam jest. Także naprawdę muzeum warte polecenia, fajne, nowoczesne, super dla dzieci. Dla dorosłych zresztą też. Na kolejkę musimy bilety kupić. Udało się. Jedziemy kolejką. A zobaczcie, tam u góry jeszcze są.
Dawaj.
I jak u góry?
Tato, wolę pójść na dół.
Wolisz na dół? No to chodź. On nam skasował bilety. Okazało się, że tylko dwa potrzebowaliśmy. Dzieciaki za darmo.
Ale ja chciałam tam.
Także mamy bilety, możemy jeszcze raz <laughs> pojechać. Wysiadamy. Tak wygląda z zewnątrz. Maciek stwierdził, że nie szuka windy, tylko wnosi. Maciek wózek, ja Anna. W sumie tak będzie szybciej. Nie, tutaj, tu wysiedliśmy, a jechaliśmy tą tutaj kolejką.
To piątki.
Tu. Jeszcze dalej. Jeszcze dalej jechaliśmy. Jesteśmy na Michigan Avenue, także trasa już znana. Za chwilę będziemy w hotelu. Ale dzisiaj ludzi. Jest sobota wieczór. Weekend Labor Day. I wracamy na chwilę do hotelu. Jeszcze będziemy dzisiaj wchodzić, bo jeszcze mamy e, wjazd na górę, żeby zobaczyć Chicago z góry, a potem jeszcze na fajerwerki, jeżeli damy radę. My w kolejce do Observatory trzysta sześćdziesiąt. Mamy na dwudziestej bilety, także powinniśmy zaraz wejść. Nas teraz czekamy w kolejeczce już tutaj za security. Przepuścili nas w kolejce, mamy oddzielną kolejeczkę, a tutaj ludzie czekają.
Tutaj kolejka zawija, a my tutaj boczkiem wchodzimy, bo mamy bilety na konkretną godzinę.
Passem to przeskakujesz czterdzieści minut czekania.
No, dokładnie. Ale w ogóle gdybyśmy chcieli teraz wejść, to już yy, było napisane sold out, nie? Więc nawet byśmy nie mieli jak. Przed chwilą nam zdjęcie zrobili, dostaliśmy taką karteczkę, ale pewnie płatne będą, więc raczej nie będziemy brali, tylko sobie sami zrobimy. I czekamy tutaj. To jest Izuś małe czekanie w kolejce. Uwierz mi, ze czterdzieści minut ominęliśmy czekania, albo i godzinę. Także jest spoko. Tutaj już zaraz są windy. Także jest dobrze. Się wychodzą. I teraz my wchodzimy. Idź Filip, idź Filipku. Odsuń się Filip, odsuń się stamtąd, odsuń się tu wózkiem wiodło. dziewięćdziesiąte czwarte.
Już jesteśmy.
Mam uszy mi się od tego zatkały.
No, dziewięćdziesiąte czwarte piętro. Chodź Filip, dawaj łapkę. Chodźcie, chodź Izuś, chodź. O, a tam jest basen na dachu. Iza przegląda widok. Można sobie porównać, jak wygląda w nocy, jak wygląda w dzień. Przełączmy. Będziesz miała w nocy. No tam niestety nie udało nam się zarezerwować biletów, dlatego tutaj. Pokaż basen. Tu mamy basen.
No faktycznie kąpią się ludzie. A tutaj mamy tilt. Trzeba mieć oddzielny bilet, żeby tutaj wejść. My to raczej nie będziemy wchodzić. O, ale właśnie się przechyla. Zobacz, Iza. Trzymają się i się przechylają. A teraz niestety musimy postać w kolejce. Maciek już wcześniej stanął. Z Aną i z Filipem. Anna musi mieć zajęcie, jak czekamy w kolejce. I wychodzimy. No to ludzie jeszcze czekają dalej w kolejce.
A teraz idę spać.
Idziesz spać? I już wyszliśmy. O, tutaj jak jacy kucharze, zobaczcie, gotują
No jak wygląda tak, że to jadę na minus pierwszy.
przy stole.
Ja mnie wyciągnęło
Zobacz, jak gotują. Doszliśmy już do jeziora i do takiej głównej tutaj arterii. Ale jeszcze nam kawałek został, żeby się dostać do Navy Pier. Tam będą fajerwerki. Musimy przejść pod drogą. Jest bardzo tęczowo. Ale w sumie oświetlone, więc w miarę spoko.
Dobra, wracamy już do domu, właściwie do hotelu. Anna śpi i zadała radę. Domi oczywiście cały czas ogarnia, a Filip niestety śpi nadal, także będzie dźwiganie wózka.
Izuś.
I jeszcze zanim zakończymy nasz dzień, zasuwa ekipa strażacka. Uważaj, cofnij się, cofnij się, cofnij się. A to wszystko dzieje się po drugiej stronie ulicy. A przeszliśmy stamtąd, dosłownie z tamtego miejsca trzydzieści sekund temu.
Ktoś się utopił. Kamizelki. Kamizelki.
Kamizelki zakładają.
No i koło.
I koło ratunkowe, może po drona ktoś skakał.
A tutaj dzisiaj byliśmy tam na górze, w Observatory Deck trzysta sześćdziesiąt. Idąc nie mieliśmy w ogóle czasu, musieliśmy się śpieszyć, także teraz jak wracamy do hotelu, z fajerwerków jeszcze zrobimy taki szybki widoczek.